Cześć moi drodzy, jest już trochę późno, co prawda, bo może to zostawię? Jest trochę późno, co prawda jeszcze się tak naprawdę nie znamy. To jest mój pierwszy filmik, który wymyśliłam. Co tu robi ta zapałka? Jest to pierwszy filmik, który wymyśliłam, że wstawię na swój kanał. Otóż na pewno już widzieliście zapowiedź tego kanału. Na pewno widzieliście zapowiedź kanału, którą wstawiłam w poprzednim filmiku. I pomyślałam, że pogadam sobie do Was i pomyślałam, że wypadałoby się tak bliżej poznać, przedstawić się Wam, kim tak naprawdę jestem. Oczywiście pewnie mnóstwo osób, które mnie zna, będzie się teraz ze mnie śmiało, że w ogóle rozpoczęłam pracę z YouTube'em, że zdecydowałam się nagrywać jakieś filmiki, bo to jest naprawdę szalenie zabawny <laughs> temat. Ale może przejdźmy do takich ścisłych podstaw. Najpierw opowiem Wam trochę o sobie, a z racji tego, że jest to kanał o aktorstwie, tak sobie założyłam, będziemy poruszali różne tematy, takie od samego początku, jak w ogóle do tego doszło, że ja chciałam zostać aktorką, jak wyglądała moja droga tak w skrócie, bo oczywiście wydaje mi się, że przez kolejne filmiki, które będę zamieszczała na ten kanał, będzie się przewijał cały czas temat tego aktorstwa. Co tu się dzieje? Także ja nazywam się Wiktoria Łuczak i mam 22 lata aktualnie. I jestem na trzecim roku Szkoły Aktorskiej Teatru Śląskiego w Katowicach. Jest to szkoła prywatna, ale to jakby nie ma zupełnie znaczenia. Jest to tak samo szkoła teatralna jak każda inna, więc po prostu tutaj jedynym minusem jest to, że niestety nie mam zapewnionego papierka potwierdzającego mój zawód. Musiałabym zdać egzamin eksternistyczny, ale o tym egzaminie też opowiem później. W każdym razie chciałabym Wam powiedzieć, jak zaczęła się w ogóle moja historia z całym tym aktorstwem. Marzyłam o tym, odkąd miałam 6 lat.
I pamiętam, że zapytałam się raz mamy, co to są za ludzie w telewizji, co grają w filmie. Mama powiedziała, że to są aktorzy. Pamiętam, że bardzo mi się spodobało to słowo i stwierdziłam, że to ja też zostanę aktorką, bo ładnie brzmi. I jakoś tak to się potoczyło, że zaczęłam odkrywać powoli, czym jest film, czym jest teatr, czym jest w ogóle sztuka. Spodobało mi się to i od tych takich małych decyzji, deklaracji, które nie były brane tak naprawdę na poważnie przez wszystkich, stopniowo przeszłam do pokazywania przedstawień dla rodziców. Przepraszam, że się tak kręcę na tym siedzeniu, ale nie umiem znaleźć jeszcze wygodnej pozycji jako youtuber. Umówmy się. W każdym razie zaczęłam robić dla rodziców przedstawienia, które bardzo się w ogóle wszystkim podobały podobno, bo i babcie, i ciocie, i dziadkowie, i wujkowie zawsze byli przeze mnie bombardowani tą sztuką, tym scenariuszem, który ja wymyśliłam. To jest w ogóle temat też na inny filmik o takiej depresji w trakcie wykonywania tego zawodu, która się bardzo często, wydaje mi się, przytrafia i takiego momentu stagnacji. Ale to nieważne. Tak, bombardowałam ich tym wszystkim i starałam się być najlepszą wersją siebie. Wtedy to był najlepszy czas, jaki można było wykorzystać i zrobić coś dla swojej przyszłości. I właśnie mama zauważyła, że jestem tak bardzo zainteresowana sztuką, więc postanowiła zabrać mnie na zajęcia taneczne. Były to zajęcia taneczne z hip-hop. Hip-hop, ja wiem, no zupełnie inna kultura, zupełnie inny styl niż jakaś sztuka i w ogóle scena dramatyczna i aktorstwo, ale bardzo sobie to cenię. Jednak hip-hop i w ogóle bycie w grupie ćwiczy niesamowicie nasz charakter i to, że jesteśmy potem pewni siebie. Chociaż spokojnie, i tak po iluś tam latach się to traci i znowu trzeba budować tę pewność siebie.
Ale dzięki temu, że byłam w grupie tanecznej, jeździłam bardzo często na zawody, ale też na pokazy. Pokazy odbywały się w teatrze. Zazwyczaj.
I to jest w ogóle super moment w moim życiu, bo doszłam do tego, że uwielbiam być na scenie i to, że widownia klaszcze dla mojej grupy i w tym też dla mnie i podziwiają nas wszystkich, i to było nieraz w świetle reflektorów, to to uczucie jakoś tak wzbudziło we mnie totalny zachwyt. Poczułam i w sercu, i w brzuszku takie przyjemne motylki. No, to jest najpiękniejsza rzecz, która się może przytrafić w trakcie bycia aktorem. W ogóle w trakcie bycia artystą, który jest na scenie. Pewnie wszyscy moi koledzy i koleżanki ze szkoły czy z innych takich miejsc artystycznych na pewno pokiwają w tym momencie głową, że tak, to jest najlepsza rzecz. No i to właśnie mnie zainspirowało, w sensie zmotywowało do tego, żeby na pewno tą drogą podążać dalej. Ale oprócz tego, że widownia i że w ogóle reflektory i aplauz, to zdałam sobie sprawę, że też podoba mi się to, w jaki sposób działa teatr. Że z tyłu, za kulisami dzieją się jakieś niesamowite rzeczy, że działa jakiś zupełnie inny mechanizm, którego nigdy wcześniej po prostu nie widziałam, a który sprawia, że coś dla widowni jest lekkie, jest fajne, jest takie do przyjęcia, do schrupania, że oni nie widzą wszystkiego, co się dzieje za tymi kulisami. Tam jest jakaś fabryka z tyłu. Tam po prostu się niestworzone rzeczy dzieją, a ludzie z tej sceny chłoną tylko to, co jest najlepsze, takie zwieńczenie, coś takiego nierealnego zupełnie. To było też dla mnie jakąś inspiracją, to było dla mnie takim kopniakiem, no ale nie mogło się to tak po prostu skończyć, że byłam tylko tancerką. Stwierdziłam, że brakuje mi czegoś więcej. I nadszedł ten dzień, kiedy w podstawówce ogłosili casting do grupy teatralnej, do grupy tanecznej, do grupy scenograficznej. A że ja nie byłam zbyt dobra z techniki i z plastyki, i jeszcze była też grupa wokalna, z wokalu to już w ogóle byłam totalnie kiepska, ale to może temat na inny filmik. W każdym razie stwierdziłam, no to spróbuję do grupy teatralnej i do grupy tanecznej. Przygotowałam oczywiście wspaniały wierszyk o jakimś wilku, o jakimś króliku, coś tam, nie pamiętam. Ale z tańca nie przygotowałam nic.
Bo musicie wiedzieć, że ja jestem w choreografii totalnie słaba. Nie potrafię nic wymyślić, przynajmniej na ten moment. Tak mi się wydawało. W każdym razie poszłam na ten casting z mamą. Wierszyk, no, zestresowałam się, nie poszło najlepiej, więc się do tej grupy teatralnej nie dostałam. No ale mama mówi, no to nie przejmuj się, idziemy jeszcze na ten drugi. Poszłam do grupy tanecznej na casting, gdzie siedziała w sumie przy stoliku tylko jedna pani z magnetofonem. Tak to się chyba nazywało. Magnetofon? Radyjkiem. I poprosiła mnie o płytę. Ja mówię, nie mam żadnej płyty, ja nawet nie wiedziałam, że trzeba takie coś przygotować. No to ona mówi, a jak ci puszczę jakąś moją muzykę? Ja mówię, no to mogę zaimprowizować. No i zaimprowizowałam. I się dostałam. Więc byłam potem w tym projekcie Budujemy Wyobraźnię, bo do tego był właśnie casting. I stworzyliśmy super, wspaniały musical, taki od dzieci dla dzieci i dla dorosłych jednocześnie też, bo to dużo uczyło. To był spektakl o tolerancji. Było dużo śpiewu, dużo muzyki, dużo tańca i też fantastyczną robotę odwalili ludzie, którzy zajmowali się scenografią. To znaczy wtedy to były dzieciaki. Dzisiaj to są już dorośli ludzie, którzy nie wiem, czy w ogóle zajmują się tym dalej. Jeżeli mnie oglądacie, to dajcie koniecznie komentarz. Pozdrawiam Was serdecznie i miło się z Wami pracowało wszystkimi. No i w każdym razie tak to właśnie wyglądało, że byłam w tym spektaklu i zobaczyłam, że to naprawdę jest coś, co ja chcę robić. To już minęło parę lat. W międzyczasie oczywiście pewnie coś tam robiłam, działałam dalej, byłam w grupie tanecznej. Ale jak już byłam w liceum, to poznałam super katechetkę, która mnie właśnie wtedy uczyła w sumie, panią Agatę. I ona prowadziła własne takie koło teatralne, można by to było tak nazwać, w zasadzie swój teatr amatorski. I to był teatr rapsodyczny, który był teatrem imienia Karola Wojtyły.
I zachęciła mnie do udziału, bo wiedziała, że aktorstwo to jest coś, co kocham i stwierdziła, że przyjmie mnie. Ja przy okazji przyprowadziłam parę innych osób i stworzyliśmy fajną, nową odsłonę tego teatru, bo ona się tam dzieliła na różne odsłony. Tak naprawdę ktoś przychodził, potem odchodził, przychodzili nowi. No i my byliśmy już którąś z rzędu. Reżyserem w tym teatrze był Maciej, obecnie narzeczony pani Agaty. No i było fajnie. Tworzyliśmy takie religijne spektakle. Pierwszym była medytacja o sakramencie małżeństwa, przechodząca chwilami w dramat na podstawie dramatu Karola Wojtyły przed sklepem jubilera. Naprawdę fenomenalny tekst, a w ogóle spektakl, który żeśmy na tej podstawie stworzyli, no sprzedał się. Co prawda za darmo, bo tam żeśmy nie brali za to pieniędzy, ale tak, wszystkim się bardzo podobało. A ja mam z tego fantastyczne wspomnienia i jak się uda, to wstawię Wam tu jakoś gdzieś zdjęcie. Może tutaj. I w każdym razie to w tym teatrze Karola działałam już parę ładnych lat, w zasadzie przez całe liceum. I tak w międzyczasie chodziłam też na konkursy recytatorskie razem z moją przyjaciółką i świadkową z bierzmowania, bo właśnie ja wzięłam bierzmowanie dopiero w liceum. To razem z moją przyjaciółką Agnieszką działałyśmy w tym teatrze, jeździłyśmy na konkursy. No i udawało nam się dostać jakieś tam wyróżnienia czy coś. Był to fajny czas na rozwój. Ja dostawałam takie trochę mniejsze role zazwyczaj, bo to były takie drugoplanówki, ale zrozumiałam wtedy, że to aktorstwo właśnie też polega na tym, żeby skupić się na tej małej, drobnej rzeczy i ją fajnie rozwinąć i stworzyć z niej jakiś taki swój atut. Chyba mogę tutaj użyć nazwy emploi, bo każda z tych ról, które dostawałam, to były role tak naprawdę po warunkach. Ja jestem osobą energiczną, taką bardzo roztrzepaną, emocjonalną i tego typu też role dostawałam.
I wydaje mi się, że mogłabym to sobie spokojnie wpisać w swoje emploi, ale może o tych takich terminach stricte aktorskich to porozmawiamy kiedy indziej. No i tak sobie przeszłam przez ten teatr Karola. Skończyło się liceum. Czas podjęcia poważnej decyzji, do jakich szkół zdaję. I zaczęłam zdawać do szkół. W Bytomiu teatr tańca, mój w ogóle wymarzony kierunek w tamtym czasie, na dramat w Krakowie. I w zasadzie tyle. A oprócz tego złożyłam sobie tak na wszelki wypadek na studia zwykłe w Opolu. Bo wiedziałam, że mam szansę... Wiedziałam, że nie mam zbyt dużych szans, żeby się dostać do szkoły teatralnej i to za pierwszym razem. No i w Bytomiu dostałam się do finału, ale w Krakowie wiadomo. Dostałam się też na studia do Opola i oczywiście jak zauważyłam, że do tych teatralnych się nie dostałam, no to trochę się poddałam i mówię, że mamo, no ale ja nie chcę studiować filologii angielskiej, przecież to tak po prostu to dałam, nie? I mama mówi, ale jest szkoła aktorska Teatru Śląskiego w Katowicach, może tam zdaj. No ja mówię, na pewno. No tak. No to dobra. No i zdałam. Dostałam się właśnie do tej szkoły. I uwaga, 2900 za semestr. Mówię, mamo, ja nie chcę iść na filologię. Ja chcę być chociażby garderobianą w teatrze. <laughs> Zapłacisz? Zapłaciła. No i jestem. I tak, moi drodzy, tak właśnie zaczęła się moja przygoda z teatrem, z aktorstwem. I na tym musimy zakończyć ten pierwszy filmik, ponieważ jest godzina 23:43. Więc dosyć późno, nawet minęły chyba już wszystkie 4 pory roku, bo znowu zaczął padać śnieg za oknem, a mamy podobno marzec. Tak długo gadam, już sama zaczęłam siebie przynudzać. Także mam nadzieję, że Wam się podobało to nasze pierwsze spotkanie i zapraszam Was do oglądania kolejnych filmików i obiecuję, że naprawdę będzie dużo ciekawiej niż dzisiaj. Dużo więcej w bardziej treściwej formie. To znaczy postaramy się to po prostu streścić do minimum, żeby nie gadać aż tyle, ale to był taki wstęp na rozruszanie, także zapraszam Was serdecznie.